Księżyc w rybach. 6 lipca 2023 roku. Dziś, 6 lipca 2023 roku, o godzinie 19:32, księżyc przejdzie z powietrznego znaku wodnika w wodny znak ryb i pozostanie w nim do godziny 21:17, 8 lipca. Energia wodnika przynosiła zmiany, działania wbrew normom i wszelkiego rodzaju nowości w każdej dziedzinie. Nowi ludzie w otoczeniu, nowe gadżety technologiczne w domu i wysoki poziom aktywności intelektualnej to były znaki rozpoznawcze księżyca w wodniku. Teraz czas na zmiany i przejście energii w emocje oraz uczucia. Uwaga, bo niekiedy możesz nie mieć obiektywnej oceny sytuacji i poniesie cię fantazja w ocenie rzeczywistości. Zainwestowanie dużej sumy pieniędzy tylko na podstawie marzeń oznacza pewną stratę. Są jednak plusy marzycielskiego podejścia. Przyda się na przykład w sytuacjach, kiedy to potrzeba motywacji, by ukończyć jakiś inspirujący projekt. Niesiony marzeniami z pewnością się nie poddasz. Energia księżyca w rybach sprzyja naszemu otwarciu się na tworzenie i odbieranie magii w naszym życiu. To właśnie teraz jak nigdy powinniśmy wysyłać nasze pozytywne myśli do wszechświata. Okresowo wyostrzą się Twoje zdolności paranormalne. Jasnowidzenie, podszepty intuicji, podróże poza ciałem we śnie, to tylko niektóre ze zdolności, które zyskają na potencjale podczas księżyca w rybach. Z pewnością zagłębimy się w temat duchowości oraz zwiększymy częstotliwość praktyk duchowych, takich jak medytacja z bóstwem czy modlitwa. Księżyc w rybach sprzyja empatii, więc więcej jesteśmy w stanie wybaczyć lub szybciej stajemy w obronie potrzebujących. Jest to niezwykle pozytywne, ale należy uważać, by ktoś nie wykorzystał naszej dobroci. Uwaga też na okresy melancholii, które mogą się pojawić od czasu do czasu. Melancholia bardzo łatwo może się przerodzić w depresję. Nie przesadzaj zatem z samotnością w tym okresie, a wręcz otaczaj się innymi ludźmi, by nie zatracić się w negatywnych rozmyślaniach. Kontemplacja i wyciszenie są korzystne, ale istnieje cienka granica między korzystnym wpływem na człowieka, a zgubnym smutkiem. Zachowaj równowagę pomiędzy kojącą samotnością a aktywizującym towarzystwem. Wróżbita Łukasz Wencka.